Męka Jezusa Chrystusa, naszego Pana według świętego Mateusza. Onego czasu przyszedł Jezus z uczniami swymi do posiadłości wiejskiej, którą zowią semani i rzeń. Zostańcie tu. Aż odejdę tam i będę się modlił. I wziąwszy Piotra i dwóch synów Zebedeuszowych, począł się smucić i cierpieć udrękę wówczas rzogi. Smutna jest dusza moja, aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. A odszedłszy nieco, padł na oblicze swoje modląc się i mówiąc, Ojcze mój, jeśli to być może, niechaj odejdzie ode mnie ten kielich. Wszakże niejako ja chcę, ale ja Ty. I przyszedł do uczniów swoich i zastał ich śpiących i powiedział Piotrowi, tak to nie mogliście jednej godziny czuwać ze mną. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Duch wprawdzie jest ochoczy, ale ciało wądlałe. I oddalił się powtórnie i modlił się, mówiąc Ojcze mój, jeżeli kielich ten nie może odejść ode mnie, jeno abym go pił. Niech się stanie wola Twoja. I przyszedł do Mój i zastał ich śpiących, oczy ich bowiem były senne, a zostawiwszy ich, znowu się oddalił i modlił się po raz trzeci, te same wypowiadając słowa. Wtedy przyszedł do uczniów swoich i rzekł. Śpijcie już i odpoczywajcie, oto nadeszła godzina, i syn człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, pójdźmy, oto się przybliżył ten, który mnie wyda. A gdy on jeszcze mówił, Oto nadszedł Judasz jeden z dwunastu, a z nim wielki tłum z mieczami i kijami, wysłany od przedniejszych kapłanów i starszych ludu. Zdrajca zaś jego dał im znak, mówiąc: Którego pocałuje ten jest, chwytajcie go. A natychmiast przystępując do Jezusa, że Bądź pozdrowiony, mistrzu, i pocałował go, a Jezus rzekł do niego: Przyjacielu, po coś przyszedł. Wówczas przystąpili i rzucili się na Jezusa i pojmali go. A oto jeden z tych, którzy byli z Jezusem. Wyciągnąwszy rękę dobył miecza swego I uderzywszy sługę księcia kapłańskiego Uciął mu ucho Wtedy rzekł mu Jezus Schowaj miecz swój na miejsce Wszyscy bowiem, którzy za miecz będą chwytali Od miecza poginął Czyż mnie masz, żeby mnie mógł prosić ojca mego, a nie wystawiłby mi zaraz więcej niż dwanaście chówców aniołów. Jakoś się wtedy pisma wypełnią, że się tak stać musi w tymże czasie powiedział Jezus Wyszliście z mieczami i kijami jak na złoczyńcę, aby mnie pojmać. Codziennie wśród was przebywałem, nauczając w świątyni, a nie pojmaliście mnie. Ale wszystko to się stało, aby się wypełniły pisma proroków. Wtedy wszyscy uczniowie opuściwszy go, po uciekali. A oni, pojmawszy Jezusa, wiedli go do Kajfasza, najwyższego kapłana, gdzie się byli zebrali uczeni w piśmie i starci. Piotr zaś szedł za nim z daleka aż na dziedziniec najwyższego kapłana i wszedłszy do wnętrza, siedział ze sługami, aby widzieć, jak się sprawa zakończy. A przedniejsi kapłani i cała Rada szukali fałszywego świadectwa przeciwko Jezusowi, aby go na śmierć skazać, a nie znaleźli, chociaż przychodziło wielu fałszywych świadków. W końcu zjawili się dwaj fałszywi świadkowie i rzekli. nie mówił, mogę służyć świątynie Bożą, a po trzech dniach odbudować ją. I powstawszy najwyższy kapłan rzekł, mu, Nic nie odpowiadasz na to, co ci przeciwko tobie świat ale Jezus milczał i rzekł Mu najwyższy kapłan O przysięgam Cię na Boga żywego, abyś nam powiedział Czy Ty jesteś Chrystusem, Synem Bożym Rzekł Mu Jezus Tyś powiedział, wszakże powiadam Wam Odtąduj życie Syna Człowieczego, siedzącego na prawicy mocy Bożej i przychodzącego w obłokach niebieskich. Wtedy najwyższy kapłan rozdarł szaty swoje mówiąc, zbluśnił, a cóż jeszcze potrzebujemy świadku? Otoście teraz słyszeli bluźnierstwo. Cóż wtedy myślicie? Oni zaś odpowiadając, rzekli nie śmierci. Wtedy poczęli pwać na oblicze Jego i bi bić bi bi Go pięściami, a inni policzkowali Go mówiąc prorokuj nam Chrystusie. Piotr siedział z zewnątrz na dziedzińcu i zbliżyła się do niego jedna z niewiast służebnych, mówiąc: I tyś był z Jezusem Galilejskim. Ale on zaparł się wobec wszystkich, mówiąc: Nie wiem, co powiadasz. A gdy wychodził drzwi, ujrzała go druga niewiasta służebna, i rzekła tym, którzy tam byli. I ten był z Jezusem Nazarejskim. I powtórnie zaparł się z przysięgą, że nie znam człowieka. A wkrótce potem przystąpili ci, którzy stali. I rzekli Piotrowi. Prawdziwie ty się jeden z nich. Bo i twoja mowa cię zdradza. Wtedy począł się zaklinać i przysięgać, że nie znał człowieka. A wnet kur zapiał i wspomniał piodna słowa Jezusowe, które mu był powiedział. Pierwej niż kur zapieje trzykrot się mnie zaprzesz. I wyszedszy na zewnątrz gorzko zapłakał. A gdy nadszedł ranek, wrześli się na radę wszyscy przednieści kapłani. I starsi ludu przeciwko Jezusowi, aby go na śmierć skazać, i zaprowadzili go związanego i wydali namiestnikowi Piłatowi Poncjuszowi. Wtedy Judasz, który go wydał, widząc, że był skazany, żalem zdjęty. Podniósł trzydzieści srebrników przedniejszym kapłanom i starszym, mówiąc, grzeszyłem, wydając się sprawiedliwego. A oni zekli, proszę nam do tego, to twoja rzecz. I porzuciwszy srebrnik, srebrniki w świątyni, oddalił się, poszedł i powiesił się a przedniejsi kapłani wziąwszy srebrniki mówili Nie godzi się i kłaść do skarbony, bo są zapłatą krwi i naradziwszy się kupili za nie pole gancarzowe nagrzebanie pielgrzymów dlatego pole owo nazywa się aż do dnia dzisiejszego hakeldama to jest pole krwi Wtedy wypełniło się, co było powiedziane przez proroka mówiącego i wzięli trzydzieści srebrników za płatę oszacowanego, którego oszacowali synowie Izraela i dali je na pole gancarzowe, jako im nakazał Pan. A Jezus stanął przed namiestnikiem i zapytał go namiestnik, mówiąc, ty się król żydowski. rzekł mu Jezus. A gdy Go oskarżali przedniejsi kapłani i starsi, nic nie odpowiedział, wtedy rzeczemu mu piłat. Nie słyszysz, ile świadectw przywodzą przeciwko tobie. I nie odpowiedział mu na żadne słowo, także namiestnik dziwił się wielce, a na dzień uroczysty zwyk był namiestnik wypuszczać ludowi jednego więźnia, którego by chcieli, miał zaś na wówczas więźnia znacznego zwanego Barabaszem. Gdy się przeto zebrali, rzekł Piłat, którego chcecie, aby wam wypuścił Barabasza czy Jezusa, którego zrobił Chrystusem. Wiedział bowiem, że go zazdrości byli wydali, a gdy on zasiadł na trybunie sądowej, Posłała do niego żona jego, mówiąc: Nic nie czyj temu sprawiedliwemu, bo dzisiaj we śnie wiele cierpiam z jego powodu. A przedniejsi kapłani i starsi namówili tłumy, aby zażądali barabasza, a jezusa zgobili i odpowiadając namiestnik którego z dwóch chcecie, aby wam wypuścił? A oni powiedzieli, mada Boharsza, im piłat. Cóż więc mam uczynić Jezusem, którego zrobił Chrystusem? Mówią mu wszyscy: Niech będzie uprzyzwołał. Rzekł im namiestnik, cóż wtedy złego uczynił? Ale oni tym więcej wołali, mu mówiąc, niech będzie ukrzyżowany. I widząc Piłat, że nic nie osiągnie, a zamieszanie większym się staje, wziąwszy wodę obmył ręce przed tłumem. Mój. Mówiąc niewinnie jak witego sprawiedliwego, wasza to rzecz. I odpowiadając wszystek lud rzekł: krewna jego na nas i na syny nasze. Tedy im wypuścił barabasza, a ubiczowanego Jezusa wydał im, aby był ukrzyżowany. Wówczas żołnierze namiestnika zabrali Jezusa do pretorium i zwołali do Niego całą kohortę. I zdjąwszy szaty Jego, włożyli nań płaszcz karłatny i upluczy koronę ściernia, włożyli na głowę Jego, a czcinem w prawicę Jego. I zginając przed Nim kolana, Naigrawali się z niego mówiąc Bądź pozdrowiony król żydowski I plwając nań brali czcinę i bili go po głowie A gdy mieli dość naigrawan zdjęli zeń płaszcz I oblekli go szaty jego I wyprowadzili aby go ukrzyżować A wychodząc spotkali człowieka z tym imieniem Szymona tego przymusili, aby niósł krzyż jego i przyszli na miejsce, które złowią Golgota, to jest miejsce trupiej głowy i dali mu do picia wino zmieszane z żółcią, a gdy go skosztował, nie chciał pić, a ukrzyżowawszy go, rozdzielili z szaty jego rzucając losy, aby się wypełniło, co jest powiedziane przez proroka mówiącego rozdzielili sobie szaty moje, a o suknię moją rzucali los i siedząc szedli Go. Umieścili też ponad głową tytuł Jego winy, ten jest Jezus, Król Żydowski. Wówczas ukrzyżowani byli z Nim dwaj łoczy, jeden po prawicy, a drugi po lewicy. A przechodzący mimo obluzili, posząsając głowami, mówiąc Ej Ty, co burzysz świątynię Bożą i odbudowujesz ją w ciągu trzech dni, wybawże samego siebie, jeśli syn Bożym z Podobnie i przedniejsi kapłani z uczonymi w piśmie i starszymi naigrawając się mówili. Innych ocalił, a sam siebie ocalić nie może. Jeśli jest królem Izraela, niechże teraz stąpi skrzyża, a uwierzymy mu. Ufał Bogu, niechże go teraz nie chce wybawić. Powiedział przecież, że jest synem Bożym. A także i łoczy, którzy z nim ukrzyżowani byli, lżyli go. A od godziny szóstej całą ziemię zaległy ciemności, aż do godziny dziewiątej. I około dziewiątej godziny zawołał Jezus głosem wielkim, mówiąc. oh um... Niektórzy ze stojących tam słysząc to mówili Eliasza wzywa I natychmiast podbiegł jeden z nich A wziąwszy gąbkę napełnił octem Włożył na czcinę i dał mu pić Inni zaś mówili Zaniechaj, chodźmy, Czy przy przyjdzie ja, aby go wybawił a Jezus zawoławszy powtórnie głosem wielkim oddał ducha. A oto zasłona świątyni rozdarła się na dwie części od góry aż do dołu I ziemia zadrżała, a skały popękały i groby się otworzyły I wiele ciał świętych, którzy byli, posnęli, powstało I wyszedszy z grobów po zmartwychwstaniu jego Przyszli do miasta świętego i ukazali się wielu Setnik zaś i ci, którzy z nim byli Szczegąc Jezusa, ujrzawszy trzęsienie ziemi i wszystko, co się działo, przerazili się wielce mówiąc, zaiste ten mysł Synem Boży. I było tam wiele niewiast daleka, które szły za Jezusem od Galilei, posługując mu. Wśród nich była Maria Magdalena i Maria Matka Jakuba i Józefa i matka synów zebedeuszowych. A gdy, on, a gdy był wieczór, przyszedł człowiek pewien, bogaty z arymatei imieniem Józef, który też był uczniem Jezusowym. Ten przyszedł do Piłata i prosił o ciało Jezusowe. Wtedy Piłat rozkazał oddać mu złoki. A Józef otrzymawszy ciało, Owinął je w przesieradło czyste i zrozłożył je w nowym grobowcu swoim, który był w skałę. I, I zatoczył, zatoczył wielki kar.